Witamy, to jest ostatni bonusik.
Bonus 30 sekund.
Do maratonu macie ostatni bonusik.
Jutro zgrywam, cały dzień siedzę przed lapsem albo przed kompem i zgrywam.
O, znalazł kijka.
Tak, wymiatacz będzie dla was specjalnie siedział przed kompem.
Tak, i będziemy czadu dawać, wiadomo.
Łapy w górę!
Skaczcie do góry, jak kangury.
<laughs>
Łapkujcie jak kangury, tak.
Tak, i tam dajcie jakiś fajny komentarz.
Ale to już jest po tym już.
A to nieważne.
O, koniec.
Tak, super jest, tu jest basen.
Papatki, żegnamy się,
Basen jest, autka są. No. Tutaj idziemy.
Idę po wodę, dobra, kończymy.
Tutaj Do widzenia, do widzenia, elo, elo.
Osobniku. Proszę dać mi
Do minutki dociągnijmy.
Idziemy do pewnego miejsca tajnego, w pewnej dziurze.
W pewnej ziemi.
No już, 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 no koniec, koniec.
Dziękujemy. Papatki, papa, elo, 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 elo.